Dawajcie czaty, dobijamy 100 reakcji, 7 jeszcze brakuje. Jedziemy, jedziemy, let's go, lecimy.
Ile?
7 brakuje
Kurwa mać.
do setki.
Do 22 to będziesz mieć.
Nie no, setkę chcę.
Bo... No do 22, jak nic. Te, wypiłem dzisiaj 7 kaw i dalej chce się spać.
Ile?
7.
Kurwa. Masz tutaj.
Znaczy nie, bo to...
I got supplies.
Nie chcę. Bo to było tak, że wiesz, przyjechaliśmy na robota, to była jedna kawa. Potem właściciele zrobili drugą, trzecią, czwartą, ale przy piątej się nie zapytali, kto chce,
Tylko zrobili.
więc tylko zrobili dokładnie. No i wiesz, i się tak za każdym razem się nie pytali, no i kurde, musiałem pić.
Już trzeba było.
Przymusu. Jakkolwiek to brzmi, że przewodnik pije.
Przewodnik pije kawę.
No, tak, zawsze. Chciałbym z Ratcherem zagrać tego payloada, kurde. Tam by teksty szły.
Ale nie wiadomo, czy Ratcher jest. Jesteś Ratcher?
Jest Ratcher.
Jest.
Jest.
Jestem.
Nie, a nie, nie jest Ratcher.
Nie ty.
No jest Ratcher.
Nie ten. Ten prawdziwy.
Przemek Krzyżu pasuje 396 dni follow age. Okikiem se jadę.
Kicham w stronę ziomek, kolos, rap żony plus. Popularny jak przed laty Romek. A co? Panie ogarnęli na szczepionek.
Przewodnik to mój ziomek, Tytus Romek i Atomek.
Tak jak Bolek i Lolek, Tytus Romek i Otomek. Dzieci z Bullerba. Ach te stare piosenki sprzed czasów Jezusa.
<laughs> <laughs> Co on gada? Słyszysz, Ratcher, co on gada?
Ale nie. Jak ktoś wyśle 100 gwiazdek, to mogę coś rapsnąć.
Dobra, słuchajcie, kochane czaty, 100 gwiazdek wysyłamy, przewodnik będzie rapował.
No.
Marked a location.
Wy macie prawdziwych typów?
Tutaj jest trzech. Kurwa mać. No trzech, trzech, trzech tu jest.
Ja?
To dlaczego nic nie mówicie, to ja tam lutowałem sobie.
Trzech? O nie. Ty puloku. Granat! Jeden jest tak mocno obity, jak babcia w kościele.
Uważaj, granat! Uważaj, Ratcher, granat. Ja tam granata rzuciłem. Doktor Donate.
Donate? Właśnie, wyślijcie donata.
Watch out!
Leżą.
Widzisz, Ratcher wszystkich poskładał.
No, weź raczej napisz na czacie, czy będziesz grać.
Widzisz, Ratcher wszystkich poskładał.
Niego daj raczej, bo to jest masny Johnny. Przez G.
To jest Ratcher.
Masny Johnny.
To jest Ratcher.
Oh yeah. Sracher, a nie racher.
To jest prawdziwy Ratcher.
Nie wyzywaj.
Powiedz im, Ratcher, Ratcherku, powiedz im, że jesteś prawdziwym Ratcherem. Bo przewodnik nie chce uwierzyć.
Dobra, chuj. Nie mam na niego czasu i tyle.
Ale ty jesteś.
Mam ambitniejsze cele w życiu.
Miły jesteś.
Dziękuję.
Jest.
Tak jak Choco, Pop i Bolek, Ratcher, Kolos i Grzegorz, czyli Pepper Partyka. Miriam z Bulerb. No czaty bo mnie się tu już tryb Eminema włącza. A tu nikt nie wysyłał gwiazdek.
Jak to? Mm?
Tak. Czokopopy. O tak.
Gdzie są, Ratcher, schowane czokopopy?
Gorące majtki.
Gdzie schowałeś czokopopy, Ratcher?
I got supplies.
Nie mów, że łakomy Mike ci to wszystko zabrał. Albo słodka Vivien.
Nie wiem.
Mariusz Melnik, dzięki za lajeczka. Siemanko, witamy serdecznie.
Tak jak
Dzisiaj przewodnik za 100 gwiazdek będzie rapował. Jak czaty wyślicie 100 gwiazdek, to przewodnik rapuje.
Ja, bo ty kurde wiesz, że on zawsze wysyłał tam po 50 gwiazdek czy po ileś.
No to będziesz rapował. Jak wyślę, to będziesz rapował.
Aż ty chytrusku.
A mam flarę.
Ryzykuję.
Po chuj mi ta flara, wyjebię ją. Dominika strzelę.
W górę.
Dominika.
Nie, jak to zrobisz, masz chłopie granata na łeb.
Ale bo ciebie tutaj nie ma.
Ale mogła być.
Pokażę ci, że mam? 50 gwiazdek już jest.
Ja, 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 ja,
Dziękuję, Mariuszu, za 50 gwiazdek.
ja, ja, ja. Tak jak Choco Popi Bola.
Patrz. I strzelam w ciebie.
Dawaj. Nie wymie.
W ciebie.
Nie wymie. Nie. Jak to zrobisz, kolos nie będę z tobą już grać. Ale granata i tak zeżer.
I got supplies.
Widzicie? Tak to się robi. O kurde.
Jeszcze raz dziękuję, Mariuszu, za pyszne 50 gwiazdek. Jeszcze kolejne 50 gwiazdek i przewodnik rapuje. <laughs> Rapsy.
Ale
Przewodniku, jak tam dzień minął?
to musi być narost.
Nie, bo przecież można w dwóch ratach.
Ja? Nie.
Nie oszukuj, nie oszukuj.
Absolutnie. No te. Kolos, chce ci załatwić więcej gwiazdek, a ty jeszcze nie.
Garbata gata całowała się z kolosem.
<laughs>
Co ten Dominik pisze na czacie? Zobacz, Richard. Ten Dominik jest jakiś szalony dzisiaj.
Nie wiem.
Dobra, 45 Mariusz Melnik wysyłał. Dziękuję bardzo. Piąteczka dla ciebie. Bardzo to doceniam. O, jeszcze jedna flara?
Te.
To ile tych flar już mamy? 15?
4. Pójdźcie, wszyscy tu umremy.
Przewodnik, jak ci mogę bit dać?
Kto tak napisał?
Dominik tak napisał. Słyszysz, Ratcher? Co ten...
Bit to mi może mój bracik dać.
Jeszcze 5 i rap. Jeszcze 5 gwiazdek i rap. Jest 95 gwiazdek.
To i tak ktoś musi 10 wysłać.
No to jeszcze 10 gwiazdek i rap od przewodnika. Dawajcie czaty, jeszcze 10 gwiazdek. Niech ktoś wyśle jeszcze 10 gwiazdek i przewodnik będzie rapował. Chcę usłyszeć jego rapsy.
No i tak słyszałeś. Więc ty się możesz wyciszyć.
Ja chcę teraz, bo ja się teraz wczułem w to.
No.
Gdzie jest moja flara? Kurde, już tutaj mi rzuciłem.
Więc wiem, że wiek mija. Szereg. No. To macie taki przedsmaczek. Ten, który mi to weźmie, jest po prostu śmiejeciem. I będę go opluwać, wyzywać i opluwać. Tak. I tak, dobra. Reszta se wejście.
Kar?
Tam jest kar. Kararar.
Nie mam naboi do kara. Ej, wyrzucam osprzęt do grubej emki tutaj przed tym. I to naprawdę wszystko.
To inaczej.
I 9 od 8 ammo.
Jak mi Raczar odpisze na moje pytanie, bo mi nie odpisał. Czekaj, jak ci mogę bita. Dobra, to Raczar pisał.
Poproszę siódemki.
Nie mam, chłopie, czasu. Ja mam MK14, 20 na 85 naboi.
No to 10 poproszę.
Więc
Poproszę, Dominiku, 10 naboi do siódemek. 10, 15.
Nie mam.
Znaczy raczerku. Dało się. Nie masz raczer? Nie masz raczer?
mam scope 14. Scope 15. Oho.
Mam kara bez ammo.
Niam, niam.
Mam kara bez ammo. No oddaj! Mam kara bez ammo, no kurwa.
Aha, ej, to jak ty masz tego kara, to stój.
Dobra, mam 30 na razie.
Lol.
Nie chcę już swojego.
Udław się, udław się. Ale jednak się wrócił i zebrał. Łakome zwierzę.
No. Idę do strefy. Chodź, Racher, idziemy. Co tu się stało?
Czy wy też tu woda widzicie?
Ty, patrz, wchodzisz pod wodę? I tak naprawdę nie ma tej wody tutaj.
I się normalnie nie widać.
Ty, znikła mapa. Na dole nie ma nic, stoi pod wodą. Patrz, jestem z przewodnikiem pod wodą, patrzcie. Pływaj, pływaj, przewodniku.
Ból, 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 ból.
Pływaj.
Ból, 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 ból. Ból, ból.
Ty, możesz tak tutaj pod wodą schować? Patrz, nikt nas nie będzie widział.
Tak, żeby tu była końcowo strefa i żeby typy szły od tej strony.
Marked a location.
To by się nie było widać. Ból, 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 ból.
Patrz, raczej do strefy poszedł.
A niech se idzie, kurde, kaj chce. Widzicie? Ludzie was nie kochają i nie wyślą 5 gwiazdek.
Wyślijcie jeszcze, kochani, 5 gwiazdek, to przewodnik będzie rapował. Hurra!
I got supplies.
Ktoś jedzie, ktoś jedzie. To było tak zwane prosciutto winiary.
Pomogłem ci przy tym, nie mów, że nie.
Nie.
Dobra, Adam Dęby wysyła 100 gwiazdek, przewodnik rapuje!
Synku, to się nazywa prank. Żartowo. <laughs> Nie no.
Nie!
Jak powiedział, tak zrobi. O tak.
A już tutaj wszystkie tutaj sobie wszystkie piątki już przewodnik zarąbał.
Synku, w oko strzeli.
Nie chuj.
Ja mam chłopie krowa i mam 100 na 100 amunicji.
No to kurde, no to trzeba mówić.
Nice.
Dobra, przewodnik rapujemy. Adrian Benio jest fiwakiem, bydlakiem, wszystkim co? Jest rap, będzie rap. Już czaty chcą rap.
No czekaj,
Będzie rap. Masny rap.
trzeba troszkę cierpliwości.
Masny rap. Masny rap. Dawajcie czaty. Masny rap. O, ile tam flar. No.
Jeszcze raz powiesz masny rap, to będziesz sam rapować.
A co? No przecież
Daj mi chwilę.
Masny rap.
Poczekaj.
nie wolno oszukiwać.
Poczekaj, kurde.
A, on się przygotowuje, dobrze, dobrze. On się tu już przygotowuje. Ty raczej też jest usłyszeć jego rap?
Nie.
No, czyli no.
Rap, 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 jak piszą na czacie.
No.
No dobra, ja wiem, że ale nie ma strefy. Chodź się przygotujesz tam, albo zrobisz to zaraz. To przejdźmy się 180 metrów.
Chwila. Ja, już. Wolnowo. A to tutaj jest ten schody w Hogwarcie. Znaczy do komnaty tajemnic.
Scope szóstka, scope szóstka.
I got supplies.
Wziąć komuś szóstkę? Czy wziąć komuś szóstkę, pytam się.
Okay.
I ja nie chcę. Okej. Masny Johnny.
Racher chciał szóstkę.
Ja jestem Masny Johnny, a nie raper.
No dobra, Johnny, Johnny, Johnny.
Johnny. Przez I na końcu.
Johnny.
Bo Johnny, Johnny, Johnny polował na kangury.
O, patrz jakie tam pytanie poszło. Od Mateusza.
Czekaj, ile gwiazdek potrzeba, żeby kolos zajechał rapsa, ale ja nie umiem. Ja nie umiem. A poza tym, ten przewodnik robi rapsy z kartki.
Chłopie,
Scope 8, scope 6.
Dej
nie robię z kartki, bo z telefonu.
Masz szóstkę, masz szóstkę. No nie, ja nie, dwójki ci nie oddaję.
Thank you.
Trójkę masz jeszcze.
Ile masz piątek? Ja mam 40 na 150, ale to chyba mi wystarczy. Jeszcze mam karę. <gasps> Dał mi, dobra. Dziękuję. Idziemy. Idziemy, bo tam są puloczki do strzelania. Przewodnik już jest w tym? Gdzie on jest? Już jest tutaj. W studiu raperskim? Jak on tam wlazł? Rap z telefonu. Ej, taka mała strefa, a ludzi? Ludzi dosyć dużo. Nie, jeszcze.
Się kurde skupić nie umiem. Chwila.
Chodź go przypilnujemy. On tutaj będzie rapował. Jak on tam wlazł? Na dach wlazł. Nie, on nie jest na dachu. My jesteśmy kaj na dachu. Nie, on. Tylko tutaj od boku trzeba patrzeć z tą snajperką. Ja mam skopa ósemkę na tym. A przewodnik chyba WM-kę wziął. A nie, MK14 wziął. Dobra.
Halo, halo Mietku, halo, halo Władku. Jak mnie słychać?
Dobrze cię słychać.
Co, do pierwszej kropeczki, nie?
No dobra, to dawaj. Zaraz będzie ten, zmiana strefy.
Właśnie, no to zdąża. A więc wiedz, że wiem, że wiek mija, kiedy szereg z pięć tam na mnie zbyt sprzyjał, żeby biec, drzeć ryja na wiec, hajer za frajer tyrał, lecz hajeroz zgubiła, bez względu na referendum krewki PR szturm, błędów na tłum bez marchewki i kijapą. To ziemia obiecana nie niczyja, więc wyjazd. Się roztoczyła chryja o autonomii, plan jak zgotować to szkopa. Powstanie okojone przez krwotok i łez potok. To nie jest spoko. Oddajemy pokłon pniokom i tym ich familokom zamienionym na oko. A propos oko za oko, ząb za ząb. Nigdy nie wiesz, po której ze stron stoi twój dom. Śląsk to mój schron, korzenie jak dom, czarny tron, bije dzwon, temu bije dzwon.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, przewodniku, dziękujemy.
Możemy iść do strefy.
Podobało mi się.
Trochę ciężko z powietrzem było. Ale jest sens.
Ale dałeś radę. A ja tutaj ci tańczyłem do tego. Możesz sobie na powtórce oglądnąć.
Dawaj przewodnik, co ty robisz?
Te, czekaj, bo tu...
Brawo, brawo.
Czekaj, rap, XD.
Adam ci pisze. Kolos tłumaczy na migowy jak co. <laughs> Wsiadaj, wsiadaj przewodnik. Wsiadaj, jest.
Czekaj, bo że czat czytam.
No ja ci mówię. Jej, kolos tłumaczy na migowy, brawo ci napisał. Adam Dębek, brawo ci napisał. Dziękujemy, dziękujemy za donaty.
Co by tu jeszcze zarapować, kurde.
Ale no poczekaj, to za kolejne 100 gwiazdek rapujemy.
I ja wiem, ale na pewno się zdarzy wiedzieć, co by tak szło zarapować, bo jednak to jest kolos dobry biznes. Jakby nie patrzeć.
Tak. No i drop leci. W naszą stronę.
No, te Adrian, Adam, zapowietrzyłeś się jak grzejnik 60.
Ale tu nic nie widać.
Ale chyba nie było źle.
Tu nic nie widać. O, ktoś ma auga.
Adrian, uspokój się na tym czacie, bo za jeszcze jeden taki tekst poleci mucik.
Bucik poleci, nie ma tu obrażania.
Także,
Jeżeli Ratcher to robi, to on to robi żartów. Ratcher jest tutaj od początku streama naszego i my wiemy, że on żartuje sobie.
ale to nie było do żartów. I znaczy to nie było do Rashera.
No, ale...
O, właśnie.
No to nie wiem, no to... O nie, chyba Ratcher mucik na 15 minut.
Dobra, ale czekaj.
Chyba Ratcher do konta na 15 minut. Co wy na to? Chyba Ratcher...
Oprócz bydlaku daj ogonkę.
Nie, proszę, nie.
No to 15 minut tylko.
Ale stop, czekaj. No kurde.
15...
Adrian, jakby tu się miał każdy wszystkim przejmować, to by każdemu życia brakło. Jak jest jakaś naprawdę awantura, no to moderatorzy i kolos to widzą. Czujne oko. Czujne oko Miriam. Tak, tak dokładnie.
Ratcher poszedł do kąta na 15 minut. Słyszeliście taką zabawę?
Nie, ale jest mała strefa i 13 osób. Jedno, o, już 11. Siema. Ćwiartkę nie masz? Nie masz.
Ja idę patrzeć, czy są typy.
Kurde, dobra. Adrian, dostał muta, to się ciesz i uszami klackaj. Naprawdę
Co tam, Ratcher, powiesz, jak ci mu te dałem?
czasem trzeba zluzować. No kurde, on nic nie powie, bo ma muta.
Nie, tu jest jeszcze jeden Ratcher.
Marked a location.
On napisał brawo, kocham cię.
Są na górze tam typy.
To jest Rusher 2.0. Piu, piu. Piu, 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 piu. Piu, piu, piu. W następnym meczu może wbić grr.
WMK.
Parówko, chłopie, patrz. Ja ci na łeb.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Oznaczycie mi? Dobra. Ważne.
No tam.
Watch out!
Patrz, koloska i strzelą. A będziesz wiedział.
O, widzę teraz.
Koloska i strzelą, a będzie ci dane. Ktoś mi killa dobił. Ty śmiertelniku. Ała, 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 ała.
Dostałem za WM-ki.
Nie ma źle, chłopie. Dobra, tryb bliski. Tryb bliski memu sercu.
Ratcher do S <laughs> jest tutaj na YouTubie. <laughs> Na YouTubie przyszedł.
Tam też chcesz?
Czokopop się może zdarzyć. Stary pełen marzy.
Gdzie oni są?
Będzie przed nami? Czy co? Czokopop pełen się. Mistrzu.
Jest typ za nami, patrz. Ale mu heada strzelam. Czekaj, niech się uspokoi.
Watch out!
Nie trafiłem w niego.
Tu jest jak coś.
Nie trafiłem w typa, no do jasnej cholery. Zabiłem typa na plecach. Oznaczcie mi, gdzie oni są.
Watch out!
Dobra. W domku? A już nie... Aha, już nikt nic...
Duncan.
Już nikt nic nie mówi.
Się do strefy.
Okay.
Aha, bo masny Junior to. On żyje jeszcze. Odsłaniaj nos.
Jo.
Thank you.
Ale jak obkułem tutaj.
Enemies ahead!
Gdzie jest ten gnoj?
Mocny Czokodżo. 3 na 3 zostało. Z tego dobra. Zabiła jednego strefa, drugiego strefa i trzeciego.
Jest winek.